Na ten moment najważniejszym projektem dla C D Projektu jest oczywiście Wiedźmin cztery. To gra, która jest zdecydowanie najbliżej nas. Gra co prawda nie wkroczyła jeszcze w pełny etap produkcji, natomiast Redzi sprawnie się do tego przygotowują, a chętnych do pracy nad projektem Polaris, bo tak brzmi nazwa kodowa potocznie nazywanego Wiedźmina cztery, na pewno nie brakuje. Oprócz tego pogadamy sobie o zmianach, które mają trafić do drugiej części Lies of P oraz kontrowersjach związanych z recenzjami Star Wars Outlaws. Paweł Sasko, czyli dobrze wszystkim znany Quest Director z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i jeden z tak naprawdę czołowych przedstawicieli C D Projektu, na swoim Twitterze napisał, że cały czas poszukują osób chętnych do tworzenia kolejnej części Cyberpunka, czy właśnie Wiedźmina. No i warto zerknąć sobie też na oficjalną stronę C D Projektu, na której widnieje informacja, że cały czas faktycznie jest otwarta rekrutacja. Strona jest tam podzielona na różne projekty oraz zespoły w Polsce, jak i U S A. No i oczywiście w Polsce C D Projekt ma swoje trzy studia, a za oceanem dwa, z czego najgłośniej mówi się ostatnimi czasy o studiu w Bostonie, bo to ono jest w sumie najświeższe i to tam będzie powstawać znaczna część projektu Orion, czyli kontynuacji Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.
To, czego właśnie użyłem, to nowa funkcja w Operze G X nazywana Panic Button. Klikacie F dwanaście i przeglądarka przenosi was na randomową, bezpieczną stronę. A jeśli już sytuacja się uspokoi, to klikacie F dwanaście jeszcze raz i wracacie na wcześniej ukrytą kartę. Naprawdę na to musiał wpaść jakiś geniusz. A jak jeszcze nie ogarnęliście, teraz fragment od sponsora dzisiejszego materiału, czyli Opery G X. Przeglądarkę polecałem wam wiele razy, no ale czy mówiłem wam kiedyś o czymś takim jak G X Games? Nie przypominam sobie. No więc G X Games to miejsce z masą darmowych gier, w które możecie zagrać tak o. Są tam jeszcze gierki płatne, takie bardziej rozbudowane, ale jeśli pamiętacie takie stronki jak gry kropka p l czy Wyspa Gier, to daje to trochę vibe tych flashówek. Są tutaj podziały na najpopularniejsze gry tygodnia, w ogóle takie zależne od trendowania. No i powiedzmy, że zagram sobie w Raven Estate. No i się okazało, że ta gierka wygląda, działa naprawdę sympatycznie. To jest w ogóle, to jest w ogóle gatunek jak Vampire Survivors, czyli taki survival, w którym musicie po prostu zabijać potworki i z-, zgarniacie sobie nowe skrzynki i tam, i tam sobie po prostu coraz to bardziej ulepszacie swoją postać, żeby łatwiej wam się rozwalało przeciwników, których jest coraz więcej i tak to się napętla, więc uważajcie, bo to jest bardzo mocno wciągający gatunek. A co do innych funkcji Opery G X, no to G X Mods. Jedno kliknięcie i wasza przeglądarka wygląda jak Dark Soulsy, czy cokolwiek chcecie, bo biblioteka jest ogromna. No i na koniec mój ulubiony feature, czyli boczny pasek z szybkim dostępem do Meska, WhatsAppa, Instagrama czy innych aplikacji. Korzystam z tego dosłownie każdego dnia. Pobierajcie więc Operę G X z naszego linku. Link znajduje się w opisie oraz przypiętym komentarzu. Będę wdzięczny za każdy klik, a tymczasem wracamy do materiału.
Najbardziej niepokojącą informacją, która w zasadzie przestraszyła fanów, jest to, że Wiedźmin cztery faktycznie dopiero wchodzi w fazę produkcji i oznacza to nic innego, że gry w najbliższym czasie raczej nie mamy co się spodziewać.
No i produkcja zajmie im zapewne te kilka dobrych lat. Nie brakuje narzekania, no bo wiele osób spodziewało się Wiedźmina cztery jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Spodziewali się tego, że gra będzie konkurować bezpośrednio z G T A sześć, które jak wynika z ostatniej informacji zadebiutuje faktycznie planowo w dwa tysiące dwudziestym piątym. No a na Wiedźmina cztery, tak jak mówię, raczej nie ma co liczyć. A przypominam jeszcze raz, że jest to najbliższa gra C D Projektu, w którą przyjdzie nam zagrać. Lies of P to Souls-like, który przyjął się naprawdę dobrze. Gra mimo widocznej inspiracji Bloodborne'em wypadała całkiem oryginalnie, w wielu miejscach naprawdę dawała radę i choć faktycznie nie była idealna, i szczególnie mówię tutaj o późniejszym recyklingu, no ale dziś skupimy się na jednej bardzo ważnej rzeczy, jeśli chodzi o Souls-like'i, czyli budowie świata, w której to żadne studio nie może się z From Software w zasadzie równać. Lies of P w kilku miejscach się starało, no ale nie możemy ukryć tego, że nie zbliżali się poziomem do japońskiego studia. I jest jedna ważna informacja, która ostatnio pojawiła się w sieci. Otóż koreańskie studio Round eight, odpowiedzialne właśnie za stworzenie Lies of P, umieściło oferty pracy, w których to znalazły się informacje o otwartym świecie w kolejnej odsłonie, czyli Lies of P dwa. Otóż jak wynika z ofert pracy, wymagana jest znajomość gier z otwartym światem oraz umiejętność tworzenia właśnie otwartych światów. Jest to z jednej strony bardzo ciekawa informacja, ale z drugiej dość niepokojąca, biorąc pod uwagę to, że stworzenie ciekawego, dobrego, otwartego świata w Souls-like'ach jest czymś naprawdę trudnym i From Software również nie zrobiło tego idealnie. Oczywiście Elden Ring pokazał potęgę i to, jak ten otwarty świat się sprzedał. No gra wykręciła niesamowite wyniki i prawdopodobnie na to też stawia studio Round eight. Jednak ja muszę powiedzieć, że raczej nie jestem fanem tego pomysłu, ze względu na to, że chciałbym, aby dobrze dopracowali nawet te bardziej liniowe lokacje i żeby dwójka była również w podobnym stylu i dopiero aby później kombinowali z innymi wariantami, no bo podejrzewam, że nawet jeśli zabiorą się za ten otwarty świat, no to nie będzie on należycie wypełniony zawartością, no chyba że będzie on niedużych rozmiarów, no bo w Elden Ringu był on wręcz ogromny i potrzeba było masy czasu, żeby go zwiedzić, a i tak nie wszystko było warte eksplorowania, taka jest prawda. Zobaczymy, jak poradzi sobie z tym koreańskie studio, jak zawsze trzymam kciuki, a wy dajcie znać, jak się na to zapatrujecie. Od września dzieli nas dosłownie kilka dni, więc nic dziwnego, że rozmawia się bardzo często o State of Play czy PlayStation Showcase. Wszyscy oczekujemy po tym wydarzeniu informacji na temat nowych konsol, czy to PlayStation pięć Pro, czy nawet PlayStation sześć, no bo jak widzimy na przykładach wielu gier, które wychodzą w tym momencie, obecne konsole często sobie już z tymi grami po prostu nie radzą. I jest to dość smutna wiadomość, ale po prostu tak to wygląda. Więc pytanie, jaka jest szansa na zapowiedź nowej konsoli? Otóż Jeff Grubb, czyli dość uznany dziennikarz i insider, stwierdził, że w ciągu najbliższych kilku tygodni możemy dostać zapowiedź PlayStation pięć Pro. Według niego już od jakiegoś czasu duża część deweloperów ma dostęp do devkitu P S pięć Pro i według niego konsola ma zadebiutować jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pokrywa się to z informacjami, które podał niegdyś Tom Henderson i również stwierdził, że konsola zadebiutuje jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym, z tego co pamiętam to jakoś w listopadzie. Pod koniec września ma odbyć się, co ciekawe, State of Play, a nie PlayStation Showcase i zdaniem Grubba to właśnie na tym wydarzeniu ma zostać zapowiedziana ulepszona konsola PlayStation pięć. Oczywiście zaznaczył, aby podchodzić do tych informacji z należytym dystansem i że nie jest akurat w stu procentach przekonany, że tak się stanie, ale powiedział, że w jego opinii State of Play byłoby idealną okazją do zaprezentowania sprzętu.
A w zasadzie konkretów na jego temat, no bo dodał jeszcze, że P S pięć Pro może zostać ogłoszone jeszcze wcześniej, przed samym pokazem. Na zapowiedź PlayStation pięć Pro czekam już naprawdę od długiego czasu i tak mijają miesiące za miesiącami, pojawiają się jakieś nieoficjalne informacje, a ogłoszenia nadal brak. Wydaje się, że faktycznie wrzesień będzie idealny, aby zapowiedzieć konsolę chociażby na ten listopad, czy nawet początek dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z dostępnych w sieci informacji wynika, że P S pięć Pro ma być o czterdzieści pięć procent wydajniejsze względem zwykłej P S pięć, a będzie to zawdzięczać głównie pamięci. Do tego grafika, która ma zapewniać od dwóch do trzech razy lepszą wydajność przy aktywnym ray tracingu, to informacje, które napawają optymizmem, no ale pytanie, czy się sprawdzą, no bo wiecie, jak to z tymi obietnicami bywa, w tym momencie konsole obecnej generacji, tak jak już wcześniej mówiłem, nie dają sobie rady, no i jest to z mojej strony przynajmniej duży zawód. Jak sami dobrze już pewnie wiecie, w sieci pojawiły się recenzje Star Wars Outlaws, również na naszym kanale wczoraj ukazał się materiał, obejrzyj zanim kupisz, także zachęcam do sprawdzenia. Pojawiły się też oceny na Metacriticu, które wyglądały dobrze, no ale właśnie, pytanie, czy recenzenci dobrze wykonali swoją pracę i czy przypadkiem zbytnio się nie pospieszyli. Według dziennikarzy wszyscy mieli otrzymać kopie recenzenckie Outlaws jakiś tydzień temu, czyli wychodziło na to, że recenzenci dostali zaledwie siedem dni na przetestowanie i w zasadzie ukończenie gry. Mówi się, że całkowite przejście zajmuje od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu godzin, a samo przejście wątku głównego można zaliczyć nawet w piętnaście godzin, jeśli się dobrze pospieszy. Oczywiście każdy z recenzentów przechodził grę inaczej, ale jeżeli faktycznie otrzymali klucze najwcześniej tydzień przed premierą, no to ładnie mówiąc musieli się pospieszyć, bo oprócz samej gry musieli to wszystko napisać, nagrać oraz czasem nawet zmontować. Według Jasona Schreiera takie granie w Star Wars Outlaws było w zasadzie maratonem i uniemożliwia to pełne cieszenie się grą oraz wystawienie wiarygodnej oceny. Zdaniem dziennikarza jest to raczej niedobre dla twórców ze względu na to, że w zasadzie nikt nie miał czasu, żeby sprawdzić wszystkie błędy, glitche i tak dalej. Można by się zastanawiać, że teoretycznie mógłby być to zaplanowany zabieg, żeby dać twórcom mało czasu na przejście gry, żeby machnęli to od razu albo nawet najlepiej gry nie skończyli i wystawili ocenę na podstawie niedokończonego gameplayu. Oczywiście tutaj sobie tak luźno rzuciłem i raczej nie podejrzewam tutaj nikogo o takie spiski, no ale wiecie, kiepsko to wygląda, jeżeli recenzenci dostają kopię na tydzień przed zdjęciem embargo. Naturalnie nikt nie każe publikować recenzji zaraz po zejściu embarga, ale prawda jest taka, że i tak każdy to zrobi, no bo czas ucieka, dziennikarze nie robią tego za darmo i liczą na jak największy rozgłos, a jest to zawsze po zdjęciu embarga, chociaż niektórzy mogą pozwolić sobie na późniejszą publikację recenzji i za to akurat bardzo szanuję, no bo nie ma co się w przypadku wystawienia takich ocen spieszyć, ze względu na to, że ogólnie recenzje w dzisiejszych czasach muszą ulec poprawie, no bo od jakiegoś czasu są po prostu kiepskie i również bardzo często znacząco odbiegają od ocen graczy.